Inwestycja strategiczna dla państwa polskiego przebiega w sposób niezakłócony, zgodnie z harmonogramem. Osobiście zobaczyłem postęp prac, jest naprawdę imponujący. Wszystko dzięki inwestorowi oraz generalnemu wykonawcy odbywa się w sposób bezpieczny dla pracowników pod względem BHP, jak i pod względem epidemiologicznym, co jest szczególnie ważne w dzisiejszych czasach. Bardzo dużo polskich podwykonawców pracuje na tej budowie. Ta inwestycja jest strategiczna ze względu na po pierwsze pobudzenie gospodarcze nie tylko Elbląga i tej części Polski, ale no, śmiem twierdzić, że tej części Europy i północno-wschodniej Polski. Łaskawa zima, dobra pogoda powodują to, że ten postęp prac jest niezakłócony.
Staramy się zorganizować, zminimalizować konieczność transportu drogami lądowymi. Stąd budowa tego nabrzeża jako pierwszego elementu pozwalającego na transportowanie kamienia, tych przede wszystkim materiałów masowych, które w dużej ilości będą musiały być dowożone na plac budowy i to jest nasza troska i staranie o to, żeby rzeczywiście te działania związane z logistyką, transportem były jak najmniej uciążliwe dla mieszkańców.
Ta droga wodna jest też takim przejściem administracji morskiej z naszego okresu stuletniej historii, która zaistniała 2 kwietnia 1920 roku, do czasów obecnych. Drugi etap ogłosiliśmy przetarg 24 kwietnia. Ten przetarg rozstrzygnięty zostanie prawdopodobnie 22. Tak mówią terminy. Wszystko zależy od różnego rodzaju odwołań do Krajowej Izby Odwoławczej. Drugi etap obejmuje rzekę Elbląg. Rzekę Elbląg wraz z umocnieniem, obwałowaniem będziemy budowali trzeci most, most w Nowakowie o długości 104 metrów. Oprócz tego trzeba zrobić odcinek drogi o długości 1550 metrów, która będzie łączyła tą część drogi powiatowej i służyła mieszkańcom. Most będzie znajdował się 650 metrów od obecnie istniejącego mostu pontonowego. Oprócz tych inwestycji hydrotechnicznych i drogowych planujemy wykonanie znaków nawigacyjnych. Całość w przyszłości zostanie połączona tym trzecim odcinkiem, a więc przejściem przez Zalew Wiślany.
Planowane są w przyszłym tygodniu dostawy pierwszych ścianek szczelnych do budowy śluzy kanału żeglugowego. Planowane w miesiącu czerwcu mobilizacja sprzętu i rozpoczęcie pierwszych ścianek na obszarze śluzy.